Witam wszystkich. Jest to swego rodzaju odcinek specjalny, ponieważ chciałem Was zachęcić do wspierania różnych zbiórek na rzecz Ukrainy w tym trudnym dla nich czasie. I przy okazji mam dla Was zwierzę, które jest również obywatelem niejako tego kraju. I myślę, że jest całkiem ciekawym zwierzęciem. Otóż tak, o czym mowa? O wychucholu ukraińskim, który jest zwany również desmanem ukraińskim lub chochołem ukraińskim. Co ciekawe, po angielsku nazywa się on w wolnym tłumaczeniu desmanem rosyjskim. Czyli mamy tu pewien konflikt, no ale faktycznie zamieszkuje on głównie Rosję, ale możemy go też znaleźć na Ukrainie i w Kazachstanie. Do niedawna jeszcze na Białorusi, ale wyginął tam ostatnio. Jest to jeden z dwóch wychucholi na świecie. Innym wychucholem jest wychuchol pirenejski, który jest bardzo podobny, ale około sześciokrotnie mniejszy i zamieszkuje Francję, Andorę i Hiszpanię. Jego najbliższymi krewnymi jest rodzina kretowatych, która jest największym przedstawicielem. Może ważyć trochę ponad pół kilograma. No. Dla porównania kret około 90 gramów. Można zauważyć u niego wiele podobieństw do gwiazdonosa. Jest on praktycznie ślepy i głównie orientuje się za pomocą dotyku. Chciałem tutaj zamieścić kontrast z gwiazdonosem, ale ostatnie badania dowodzą, że wychuchol również potrafi wyczuwać zapachy pod wodą w podobny sposób, jak to robi gwiazdonos, dmuchając szybko i wciągając powietrze przez tą trąbkę właśnie. Węch ma jednak dużo słabszy od gwiazdonosa czy ryjówki moczarowej, która również może wyczuwać zapachy pod wodą, jak tu się dowiedziałem. Ale głównie używa do orientacji organu Eimera, czyli takiego organu występującego u kretowatych, znajdującego się na nosie, który jest odpowiedzialny za zmysł dotyku. Poluje on w wodzie na wiele bezkręgowców, takich jak pijawki, ślimaki czy skorupiaki, owady, ale też na ryby, płazy i zjada również rośliny. W sumie ponad 100 gatunków pada jego ofiarą. Do rozłupywania twardych części zwierząt, np. muszli czy pancerzy, używa swoich dwóch silnie rozwiniętych górnych siekaczy. Jego ogon jest bocznie spłaszczony, co ułatwia mu pływanie, tak samo jak jego łapy, które są wyposażone w błonę pławną między palcami. Ma również dwie warstwy futra, jedną krótkiego i gęstego, a drugą długiego i rzadkiego, po to, by stworzyć taką powietrzną izolację termiczną.
żeby nie <laughs> marznąć w wodzie. Jego wydłużone, rurkowate nozdrza tworzą swego rodzaju trąbkę, którą może wystawić nad wodę i oddychać jak nurek przez rurkę. A wstrzymuje on oddech do 5 minut. Zamyka podczas nurkowania uszy i nozdrza. Żyją w grupach tak od 5 do 8 osobników i razem zakładają one nory, taką sieć nor tworzą, które mogą mieć do 2 metrów głębokości. Samica może zachodzić 2 razy w roku w ciążę i rodzi maksymalnie 5 młodych na miot. Osiągają one dojrzałość płciową po roku, a mogą żyć około 3-4 lat. I to z grubsza tyle o tym zwierzęciu. Nie jest ono jakieś powalające, ale jest według mnie całkiem śmiesznym, wyglądającym, ciekawym stworzeniem, które żyje bardzo niedaleko nas tak naprawdę, tuż za granicą. No, a więc zachęcam Was do wspierania w tym trudnym czasie, pomagania ludziom, żebyśmy jakoś wszyscy to przetrwali po prostu jak najlepiej. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.